Kolejny dzień ładnej pogody, więc kolejna szansa na kontynuację budowy ogrodzenia. I no i Kamil ma wolne. No Kamil tam, nie wiem czy widzicie, ale tam właśnie ucieka z taczką. Mhm. O! Czyli przewozi ziemię, którą wykopał z dołków. Bo u nas tak właśnie jest, że my przy remoncie, Kamil jak może to nam pomaga przy e, ogrodzeniu. No i wszystko jest uzależnione oczywiście od pogody, od możliwości Kamila. No my w tej chwili, o, piękne dołki, szerzej na górze i głęboko jest półmetrowy dół, tak żeby było właśnie i więcej betonu, i głębiej zalane wszystko. Widzę cztery, pięć dołków Kamil wykopał w ostatnie czterdzieści minut. Także posuwamy się do przodu, proszę bardzo. A plan jest taki, że po tym sznurku żółtym dochodzimy do tej małej wierzby i dalej już nie robimy słupków, dlatego że tutaj będzie wstawiona stara brama, którą wyjmiemy, którą w tej chwili mamy. Nowe bramy na jej miejsce przyjadą, a ta stara tutaj będzie jako taka brama awaryjna, żeby można było wjechać na ten teren. A oto nasz Kamil, proszę bardzo. Zasuwa z taką w koszulce Harley'a. <laughs> Co tam słychać, panie?
Dlaczego człowiek całe życie musi kopać dołki?
A to ja nie wiem, było sobie inną robotę znaleźć, panie.
Żebyś miał inną robotę, to bym robił inną robotę, a ty chcesz, żeby dołki ci kopać.
No, no to prawda, to prawda. Ale skończą się dołki, zaczną się inne rzeczy. Będziemy robić ten, wylewkę w warsztacie przyszłym. Pasuje?
A coś innego oprócz budowlanki? Może w końcu jakieś imprezy?
<laughs> Oprócz budowlanki, imprezy jakieś zrobimy, coś jeszcze zrobimy dzisiaj. Dobra.
Także prace się posuwają. Dzisiaj będzie kolejnych kilka słupków zalanych. Nie, myślę, że do wierzby, Kamil, do, dociągniemy spokojnie dzisiaj, nie? Może nawet, może nawet dalej.
A, i to, i to tyle będzie na dzisiaj. Reszta w przyszłym tygodniu.
Myślisz? No co ty? Mu- musimy zrobić więcej, musimy nadrobić.
Albo za dwa.
Musimy wyrobić sto dwadzieścia procent planu normy.
Nie możemy, nie mam, nie mam tyle czasu.
Jak za komuny.
Mam też swój kanał i muszę wraka przygotować, bo już za miesiąc kolejne zawody.
Eee. No to prawda, to prawda. Oglądajcie Kamila, jak buduje wraki samodzielnie zupełnie na kanale Offroad Wrak Wyścigowa Pasja. I na tym kanale zobaczycie również relacje z wyścigów wrakowych i offroadowych. Także zapraszamy.
Oczywiście.
Dobrze.
Zapraszamy, subskrybujcie.
I naprawdę lepszymi wózkami się jeździ niż ten tutaj. <laughs>
O wiele lepsze.
Proszę bardzo. Większy otwór na górze, mniejszy na dole. Tam pod spodem trochę gruzu idzie. Jest wmontowany w słupek drut, żeby dobrze zahaczył się za beton. I teraz trochę obgruzować, żeby ustawić go pionowo. I później zalewałem betonem. W trakcie zalewania betonem jeszcze odrobina gruzu jest dodawana. Jak to wygląda po ustawieniu słupka pionowo? Ano tak. O, tutaj to nawet za dużo tego gruzu poszło. Ale tutaj zobaczmy, tu jest dobrze. Jest luźno. Ty, co to za kapsel? To twój? <laughs> Wodę pijemy, a tu kapsel. No, mógł być w gruzie. Tu są dużo luźnych szpar między gruzami, więc rzadszy beton swobodnie tam się wlewa. Można oczywiście trochę mniej tego gruzu dać, żeby więcej betonu dotarło na dno. Tu chociaż tu i tak dociera, tak jak sprawdzaliśmy, więc zalewamy i później na wierzch już leci sam beton. I tak jak tutaj mamy efekt końcowy. Och, to trochę słupków jeszcze, bo proszę bardzo, tam wszystkie słupki postawione. Tu postawione, tu zostawione miejsce na dodatkową bramę, tak zwaną awaryjną, czyli jak trzeba będzie wjechać na tę część ogrodu, a na przykład tam w tej chwili już przejazdu mieć nie będziemy. Więc żeby wjechać na tę część ogrodu, czy koparka, na przykład do kopania stawu, czy będziecie cokolwiek potrzebowali, żeby wjechać, to tutaj będzie brama rezerwowa. A tutaj ustawiamy dalej. Dobra, idę do roboty.
Kamil zrobił swoją zupkę i teraz każdemu będzie lał po kubeczku. O! A kto szczęśliwszy, to i gęstszego dostanie. Tak jest. Żmudna to robota, ale przynajmniej wlewa się w konkretne miejsce. Tam, gdzie trzeba. Kręcimy! Ja kręcę film, Kamil kręci betoniarką. Ale muszę się wam podzielić jednym spostrzeżeniem, które... Zauważyłem, że prawa fizyki się nie zgadzają ze sobą. Słuchajcie, zobaczcie, tu jest wąż od wody i on sobie... Tutaj jest sobie ten i jak się tak zagnie na tym, o, tak się zagnie, bo za chwilę poleży dłużej, nagrzeje się na słońcu i tak się zagnie i woda przestaje nam lecieć. Rozumiecie to? No to jest zrozumiałe, nie? Ale tu na przykład mam kabel od siły i on też się zagiął i prąd leci. I się woda na zagiętym kablu nie leci, prąd na zagiętym kablu leci. A nie ogarniam tego tematu. Nie ogarniam w tej kuwety normalnie. Dzień dobry, dzień dobry. Ta postać wynurzająca się, schylona z tyłu, którą obserwujemy od tyłu, <coughs> to oczywiście Kamil. I proszę Państwa, dzisiaj wzięliśmy się za siatkę. Bo słupki już jak widać są. O, cały długi rząd słupków i czas najwyższy na siatkę. Jak to wygląda w przypadku siatki? Ano tak, że jak ją rozwijamy, a siatka jest w takich rolkach dziesięciometrowych, trzeba ją rozwinąć, położyć sobie najlepiej na płaskim terenie, posprawdzać, czy któryś drut z siatki nie wystaje w którąś stronę za bardzo. Jak wystaje, to trzeba go oczywiście przekręcić, żeby się schował. I my sobie kilka takich rolek siatki łączymy ze sobą, bo mamy na końcu ukośnicę i tutaj co dwadzieścia pięć, co trzydzieści mniej więcej metrów też powinna być ukośnica i tutaj jest. I do tej ukośnicy chcemy dzisiaj dojechać z rolkami siatki. Rolki siatki wyglądają tak, proszę bardzo. dziesięć metrów się tu mieści. I teraz całe zadanie to polega na tym, żeby te siatki ze sobą połączyć. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, jak się łączy siatki. Jak ktoś nie wie, to od razu pokazujemy. Mistrz Fachura tutaj, mistrzu prezes pokaże. Jest taki drucik jeden luźny, w każdej siatce dołączony przez producenta. Także o tyle łatwiej. I proszę bardzo, bierzemy taką siatkę i trzeba będzie za chwilę ją po rozwinięciu takie druciki połączyć. Pokażemy, jak to się robi.
Proszę bardzo, jak to wygląda? Siatka jedna się kończy, siatka druga się zaczyna. No i teraz co? Wszyscy, którzy wiedzą, to wiedzą, a cwaniaczki, kurcze, którzy nie wiedzą, proszę bardzo, no co, zdrutować? Nie. Bierze się oto taki drut i zahaczając się o jedną i drugą siatkę, kręci się go. I w ten sposób drut wchodzi pomiędzy siatki i łączy je.
To jest tak jakby robić na drutach.
Coś, coś w tym stylu. Coś w tym stylu. Takie robienie na drutach i tutaj łączy się dwa ściegi. <laughs> Proszę bardzo. O, o, właśnie w ten sposób. Zobaczcie, jak końcówka idzie i zahacza się o kolejne. O, tak jakbyśmy igła, nitka i byśmy cerowali jakiś materiał. Chociaż nie wiem, czy wy wiecie, co to znaczy cerowanie, bo znaczy starsze pokolenia, które nas oglądają, to dobrze wiedzą, co to znaczy, a młodsze to nawet nie wiedzą, co to słowo cerowanie znaczy.
Pomógłbyś trochę.
No właśnie, czekaj, czekaj, bo tutaj się... O, dobra. I teraz ja trzymam, a igła jedzie. Coś bardziej lekarze też będą wiedzieć, bo to przypomina też szycie ran na przykład ciętych. O, i tylko zahaczamy, zahaczamy, zahaczamy. No, czekaj, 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 cofnij, cofnij o jedno. Tutaj przechodzimy i za chwilę będziemy mieli to skończone. Czekajcie, bo tutaj trochę nam roślinność chwastowa przeszkadza. E, musimy cofnąć o jedno. Dobra, zahaczamy tutaj, jedziemy dalej. Dobra, jedziemy. Jedziemy i jeszcze jeden ruch i patrzcie, cyk. I siatka jest połączona. Tada, czary! <laughs> Także prosta robota, jak widzicie. I w ten sposób siatka za siatką, rolka za rolką. Już w tej chwili mamy trzydzieści metrów. Znaczy trzydzieści metrów, jak Kamil za chwilę to rozwinie. A tu proszę, ładnie połączone. Śladu nawet nie ma po połączeniu. Tak dobrze szyje ten chirurg tutaj. Chirurg siatkowy, proszę Państwa. Tu jest siatka, którą już naciągnęliśmy jakiś czas temu, ponieważ nasz sąsiad kochany też się ogrodził, tylko zupełnie inną siatką. Ale kochani, też z Siatexu. <laughs> To jest siatka leśna, dziesięć na dziesięć oczka. I ponieważ sąsiad się ogrodził, żeby mu zające tutaj nie wchodziły, bo sąsiad się tylko przed zającami grodzi, no to też tą siatkę zrobiliśmy szybciej, żeby od naszej strony też mu żadne zające nie wchodziły. Więc ta siatka stoi od samego początku, a tutaj ten teren dopiero robimy. I teraz pokażemy Wam, jak to technicznie wygląda, żeby taką siatkę przypiąć, jaki jest system.
Tutaj mamy drut naciągowy, po środku drugi i na samym dole jest trzeci. Oczywiście ukośnica do słupka, to wszystko wiemy. I tu są specjalne takie naciągi do, do tego drutu, a tu na płaskowniku płaskownik naciąga siatkę. I to wszystko jest idealnie zgrane. W płaskowniku są otwory, do których się łączy zarówno obejmę na słupku, jak i naciąg do drutu, jak i ten płaskownik. A że wszystko jest ładnie przewidziane na jednej śrubie, tu jest to samo. O, tutaj będzie lepiej widać nawet. Mało tego, to można to zrobić na jednej obejmie. Proszę bardzo. Obejma jest jedna, która trzyma właśnie i płaskownik, i naciąg, i jednocześnie dzięki takiemu zastosowaniu takich specjalnych przelotek, można to nazwać przelotkami, takie blaszki, które są odpowiednio wygięte, zakładamy ją na obejmę i one, jak się dobrze je ułoży, to stanowią dodatkowe oczko. Krótko mówiąc, wygląda to tak. Zdejmę to, będzie trzeba jeszcze raz włożyć. O, proszę bardzo. Z jednej i z drugiej strony mamy dodatkowe oczko, w które możemy włożyć właśnie naciąg. I oczywiście w naszym wypadku, Kamil, poproszę Cię o pomoc. I w naszym wypadku, o, oczywiście również wkładamy jeszcze jedną rzecz, czyli ten płaskownik, który montujemy na końcu siatki, przewlekając go przez wszystkie oczka i dokładamy go tutaj do pierwszego od dołu, drugiego i trzeciego na samej górze. Wszystko razem skręcamy na śruby. Śruby wyglądają jak? Proszę bardzo, zestaw, banalna konstrukcja, więc łatwo to się wszystko czepia i po zaczepieniu wygląda tak, jak pokazywałem. Prosto, łatwo i przyjemnie. Dodatkowo są jeszcze specjalne przelotki, ale to pokażę na następnym słupku.
Rozciągnęliśmy trzy druty. Trochę zabawy z tym jest, bo to jednak długie odległości, więc takie rozciąganie troszeczkę czasu zajmuje. Trochę jest mało wygodne, bo gdzieś robisz ten dolny drut na samym dole przy ziemi. Jak jest dzisiaj, takie dzisiaj mokro, no to wiadomo, niezbyt przyjemnie. No ale te druty jednak po coś są, tak? Żeby tą siatkę napiąć, naciągnąć. I w tej chwili Kamil na końcu ten drut montuje. Tu już jest, proszę, zamontowany.
Nie jest zamontowany.
Znaczy zamontowany, no znaczy nakręcony z tej strony, tak? I teraz ten, co ja ciągnąłem na samym dole, proszę bardzo, też będzie zaraz przekręcony. Jak to się robi? Proszę bardzo. Ileś tam tego drutu wsuwamy i wystarczy parę razy przekręcić kluczem, żeby drut się skręcił. I wtedy automatycznie ten, to jak to się nazywa ten naciąg, tak?
Naciąg.
<laughs> Ten naciąg automatycznie trzyma, bo tam ma specjalne zapadki, że to nie może się cofnąć. Dobra. I mamy. I teraz trzeba to samo zrobić z drugiej strony. I będzie siatka na, w miarę napięta na drutach, natomiast my musimy ją naciągać po kawałku. My tak mniej więcej co trzy słupki naciągamy. Jak to robimy? A no wykorzystujemy sobie pasy transportowe do tego. Czyli włożyliśmy sobie poprzeczkę, włożyliśmy sobie poprzeczkę w siatkę i pasami naciągowymi w bardzo łatwy sposób naciągamy tą poprzeczkę, więc siatka się naciąga. Ważne, żeby ją co jakiś czas unieść trochę do góry, bo jak wam się wbije w ziemię, to tutaj ten pas może tego nie naciągnąć. Także unosimy, żeby ona się tam wyprostowała, wyrównała na górze. E, słupki trzeba mieć dobrze zabetonowane, bo jak nie, to wam się słupek złamie. Także to wszystko musi być dobrze zrobione. Dobra, Kamil, moi drodzy, przerzuci teraz e, szybko na następne trzy słupki. A ja wam pokażę, jak się tą siatkę w łatwy sposób mocuje do słupka. Otóż jest taka plastikowa przelotka, przykręcona dosłownie na jeden kręt samogwintujący, przez którą to przelotkę przechodzi drut. No i wiadomo, że jeżeli teraz przelotkę dociągniemy, ona w tej chwili jeszcze nie jest dociągnięta, bo jest luźno, żebyśmy mogli naciągnąć drut. Jak naciągniemy drut, to ja dokręcę wszystkie przelotki, wtedy one zaciskają drut i wiadomo, że jeżeli drut jest dociśnięty do słupka, no to siatka też nie odejdzie w żaden sposób, bo ona się na drucie trzyma. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o O, tutaj się wykrzywiło, muszę doprostować. Ale dobrze, o tu kolejna przelotka na kolejnym drucie i tam na samym dole oczywiście również jest przelotka. I tak na każdym słupku. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, to jeszcze może sobie tutaj pomiędzy złapać drucikiem, tak jak to się tradycyjnie kiedyś wiązało, czyli drucik, drucikowało się do, do słupka, czy niektórzy przyspawywują nawet, żeby nie ukradło, nie ukradł siatki. No tak oczywiście też można. Natomiast ta konstrukcja jest tak prosta, szybka w montażu, że wystarczy. A to pani prezes, proszę bardzo. Jak tam pani prezes? Zimno. Troszkę jest zimno, także pani prezes pociąga noskiem. Co dzisiaj na obiad, pani prezes?
A co zrobisz?
A nie no, myślałem, że pani coś zrobi. Ja to dynię, dynię pieczoną, nie dynię, tylko cukinię pieczoną z serem. Poproszę. Albo dynię makaronową z sosem makaronowym według naszego przepisu, który możecie znaleźć tutaj, o, w prawym górnym rogu. Przepis na dynię makaronową, która sobie tam rośnie. No dobra. Naciągamy dalej, napinamy. Jedziemy z tematem. I znowu jedzie do nas duży samochód, a duży samochód to kolejna dostawa. Tym razem do naszego ogrodzenia przyjedzie brama. Nawet dwie. Ale druga to wam nie powiem, gdzie będzie. Będzie niespodzianka.